Idź na zabieg usuwania zęba mądrości. Jest to bardzo bolesne, więc podają ci mocne znieczulenie, tak zwanego głupiego Jasia. Już po wszystkim. Budzisz się. Leżysz na krześle dentysty, zdezorientowany. Próbujesz znowu zasnąć. Przychodzi mamę. No dobra, Anon, wstawaj, idziemy. Mama i pielęgniarka trzymają cię za ramiona i próbują przenieść do wyjścia. Przechodzisz obok wiatraka. Myślisz, że to dźwięk śmigieł helikoptera. Spytaj pielęgniarki. Czy z sierżantem jest wszystko w porządku? Nie widziałem go, odkąd wpadliśmy w zasadzkę. Jej twarz mówi, co ty do mnie kurwa pierdolisz? Ale ona stoi cicho. Trzymaj ją za policzki i krzycz, gdzie jest sierżant, kurwa? Patrzy niekomfortowo na twoją mamę i mówi, sierżanta tu nie ma. Upadnij na kolana, zacznij płakać i wyć. Kurwa! Dopadli sierżanta! Chyba ale skośle skurwysyny! Mama i pielęgniarka niosą wyjącego 17-latka przez gabinet dentystyczny, podczas gdy jego męczą wspomnienia z wojny, na której nigdy nie walczył, o człowieku, którego nigdy nie znał.